Zaczynamy trasę średnią w parku linowym Roztocza w Zamościu. Zaczynamy od pala wejściowego. Mamy tu dostępne dwie trasy, niską i średnią. A mamy długie trasy. Z tego co już widzę, to są naprawdę fajnie długie te trasy. Pierwszą przeszkodą, jaka nas czeka, to będzie kładka. Kładka z drobną przeszkodą na środku. O, spora kładka. Dobrze, rozwijało się fajnie. Super. O, a. Dobra. Tyrolka. Albo koala. Mamy żółty, więc to jest tyrolka. Ale to mi wygląda na koalę. O, chociaż. No dobra. Teraz będziemy mieć platformę. Okej. Teraz nas czeka platformę. Dobrze. A teraz, Państwo, to są koraliki. Spoko. Tu trzeba się pilnować. Stawać bezpośrednio i równowagę trzymać. Okej. Fajne. I znowu mamy rozgałęzienie albo ścianka. Nie pozwolą mi tu chodzić po ściance, no. Albo dłuższa trasa. Mamy kłodę. Dobra. To idziemy oczywiście dłuższą. Kłodę z przeszkodami. Wow. Bo nie widzę, że sznury były wymieniane. Czyli coś było robione w tym roku.
No i teraz mamy mostek typu H. Stałe to jest. No i niestety moja ścianka poszła, ale tu wrócę. Na pewno. Rozbujałem całość. Dobra, to była kładka. I teraz mamy most birmański. Ach, dawno go nie chodziłem. Dobra. Z belkami typu V po środku. To jest zróżnicowanie, to jest długie mamy trasy, więc można urozmaicać po środku. Fajnie. Podoba mi się. Uiu. Za bardzo się rozbujałem. I zaliczona kolejna przeszkoda. I znowu mamy X-y. I nie są tylko CX. To są odwrócone V-ki, ale prawie jak X-y. Musimy też właśnie przechodzić pod liną się podmieniać, żeby się nie zahaczyć. Albo tak. W X-ach tak byśmy nie mogli zrobić. A w V-kach już możemy. O. O. Tym się różnią V-ki. Odwrócone V-ki od X-ów. I mamy zjazd drogowy. Okej. Co nas tu jeszcze czeka? Okej. Dobra. Jedziemy!
No i teraz mamy <laughs> raczej skoku przejście Indianina. Bo skoku tutaj nie było. Niestety <laughs> za króciutko. A teraz mamy trapezy równoległe. Ale króciutkie, więc damy sobie radę bez problemu. Dobra. Okej. I teraz mamy pętelki. Nie wiem, jak nazwać tą przeszkodę. Nie widziałem jej. Tak makaroniki, tylko pętelki. Trzymamy się za nie. Okej. O! Tutaj mamy większy przeskok. I to jest już nie skok indiański, tylko chyba przeskok, bo jest z platformy na platformę wewnętrznie. O, i znowu zgrubiałe sople. No nie, po tej stronie Polski widać, że tu zimy mają ciężkie. No dobra, no to łatwiej będzie chodzić. <laughs> Już widzę, co mnie czeka. Uwielbiam. Linoskoczek. Bajerancko. O, tak. Dobra. I mamy linoskoczka. Fajna przeszkoda. Teraz pomyślcie, że jesteście w cyrku. Na górze na linach i chodzicie jak cyrkowcy. Super uczucie. <laughs> Dobre. To uwielbiam. Tu jest ćwiczenie równowagi.
Koordynacja ruchowa. Super. Jest. Jest. Doszliśmy żywo. <laughs> Polecam. To jest fajna przeszkoda. O, się zaplątałem. Dobra. No i teraz będziemy mieć pętle równoległe. Słupy. Nie słupy, pętle, pętle. Okej. Okay. Dobra. Ja sobie krzyżuję nogi. Nie wiem, czy to akurat dobry pomysł. No albo wkładamy w jedną. Przekładańca robimy nogę. Z nogi na nogę. No. Długość powoduje zmęczenie. A tu jeszcze mamy trawersy po siatce. Okej. Jesteśmy. Co teraz? Czyżby most dwulinowy? Na to wygląda. Nie ma problemu. I mamy tyrolkę. Let's go! No i to już będzie koniec naszej trasy. Jeszcze tylko drabinka wyjątkowa. O, się wypiniemy. Fajna. No i mamy koniec trasy.